Z tej strony znów ja, Ernest. <clears throat> Dzisiaj otwieramy ostatnią przysyłkę, przysyłkę, przepraszam, chrypka mi trochę zapała, od Kuby. <clears throat> Tu są jakieś karty, nie wiem, Kuba mówi, że jakieś Bundesligi niemieckie, u, pękła. Ale Kuba mówi, że tam chyba jedna pęknięta. Ale mniejsza z tym. Otwieramy. I co trafiamy, proszę Państwa? O, trzeba jeszcze tutaj on. To jedziemy od początku. O, to mamy taką jakiś znak niemiecki i nie wiem, coś taki stylu, błyszcząca, o. Nie wiem. Mamy Mesuta Özila w trzy D. Jakiegoś trenera ich. Jak widzicie, to już Thomasa Müllera. Tu są ile ma lat, w którym roku się urodził, ile ma lat, waga i tak dalej kiedy zadebiutował, o Paule, jakiś znów ich trener, Mats Hummels, wielka gwiazda Borussii, Lahm, skończył już karierę reprezentacyjną, Gago, Boscher miał operację, Mario Gomez, Jansen, Bedner, Schürrle, o teraz taka nowsza Paula, Schweinsteiger, jakiś tam bramkarz, Adler, Simon Rolfes, to mamy André Schürrle, bardzo sławnego piłkarza, Joachim Löw, dobre karty, Toni Kroos, piłkarz Realu Madryt, Kro- Samir Khedira, Mario Götze, znak niemiecki, Andejon i nowy Mario Gomez. Dziękuję za oglądanie tego filmiku i chciałem powiedzieć dziękuję Ci, Kuba, za te karty w wymianie. Ja Tobie dałem dużo takich dobrych kart i przysłałeś dwa razy tyle. W następnym odcinku obejrzymy sobie jakie in... <clears throat> W następnym odcinku będą karty z, albo z samochodów, albo z innych rzeczy. Dziękuję za oglądanie tego filmiku. Zapraszam na ponowne. Cześć!